Okej, cześć, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, dajcie znać, czy mnie słychać, czy ktoś już jest, czy ktoś już wstał. 9 rano, część osób pewnie w zależności albo pewnie rano do pracy, albo też na 10, na 11. Więc zaczynamy taki cykl poranków z programowaniem. Zobaczymy tak naprawdę, zobaczymy jaki będzie odzew. Jeżeli będzie odzew duży, to będziemy <laughs> kontynuować w następnym tygodniu takie poranki z programowaniem. Natomiast no, na próbę sobie zobaczymy tak naprawdę pierwsze 5 dni, zobaczymy, ile będzie osób chętnych. Założenie z poranków takich, ponieważ część osób jest może w drodze do pracy, bądź musi za chwilę zacząć pracę, więc żeby będą to takie krótkie nagrania, 5 live'y, takie 5-10 minut tak naprawdę, które będą poruszać jakieś zagadnienia, które się na rekrutacja pojawiają, bądź jakieś problemy javowe. I dzisiaj tak naprawdę chciałbym powiedzieć o takim problemie, znaczy jak sumować liczby od 1 do n. Dla części osób może się wydawać to zadanie łatwe, dla części może być trudne. Jutro też mam taką ściągawkę, jutro będziemy mówić, jak zamienić dwie liczby w Javie. Więc mamy taki problem, więc dajcie znać też w komentarzu, czy się właśnie w jakiś tam sposób obudziliście, czy też zaczynacie już programować tak naprawdę. Więc mamy taki problem, mamy jakiś n, które mogło być odczytane powiedzmy z komputera i chcielibyśmy sumować wszystkie liczby naturalne bądź też całkowite, <laughs> liczby naturalne są też całkowitymi, od jedynki do n, czyli w tym wypadku do 10. Więc taki też ciąg nazywany jest ciągiem po prostu arytmetycznym. No i oczywiście tutaj też dla tych osób, które chcą, nie wiem, pisać, nie mają IntelliJ'a, to tutaj można tutorials point i po prostu sobie też online'owo sobie właśnie pisać też od razu ten kod javowy, który ja tutaj piszę. I teraz standardowo no, taka myśl, która nam przychodzi do głowy, to jest użycie pętli for, po prostu tutaj w IntelliJ'u możemy napisać for i po prostu. I tutaj te liczby nam się pojawiają od której, tak? Tutaj jeszcze dla tych osób, które po raz pierwszy używają skrótu, mamy for i. Pojawiają się nam od jedynki do dziesiątki. Więc tutaj robimy od 1 do naszego n, które by się mogło docelowo się by mogło zmieniać. No i tak jakbyśmy sobie zrobili sout, tutaj system out println i i uruchomili sobie nasz program, no to tutaj tak naprawdę będzie nam wypisywał, nie będzie nam sumował tych liczb. I to tak naprawdę tak naprawdę no, wypisuje nam. No i osoby początkujące zawsze mają z tym problem, no to nam wypisuje te liczby, a jak on może nam teraz sumować, bo my nie chcemy wypisać, tylko zrobić sumę. No i takim mykiem, który musicie się nauczyć, jest to używanie tak zwanej zmiennej pomocniczej. Robimy sobie zmienną suma równa się 0, przykładowo. I teraz musimy dodawać, znowu tu jest, część osób myśli, że w taki sposób można zrobić sum równa się i, równa się sum i w tym momencie byśmy sobie sumowali, byśmy sobie cały czas pokazywali, jakby to nam programu nie zmienia, cały czas by nam wypisywał liczby od jedynki do dziesiątki, a my chcemy sumować. I to, co trzeba zmienić, to zrobić sum równa się sum dodać i, bądź krócej jest to sum dodać równa się i. Jak to przetłumaczyć dla osób początkujących? Jest to odczytywane od prawej do lewej, czyli on sprawdza, jaką miał wartość w tej zmiennej. Ja to jak sobie wypiszę, to zobaczcie, jak ta suma się będzie zmieniać. Więc brał tą wartość w pamięci, którą miał starą i dodaje tą nową wartość, więc się zmienia 1, później dodaje dwójkę, ma 3, później dodaje trójkę, ma 6, 10 i tak dalej. No i na końcu wyliczył nasza suma liczb to i tutaj pokazana jest suma. No i osoba początkująca dostająca tak jakby takie zadanie, powiedzmy, na rekrutacji, no myśli, że już to dobrze zrobiła. Natomiast osoba doświadczona, programista, no zadaje teraz nagle szereg pytań. Ile to operacji wykonuje? Przykładowo, tak? Takie pytanie na rekrutacji. No i teraz jeżeli to n będzie bardzo duże, na przykład będzie wynosiło powiedzmy milion, to nasz program wykonuje tyle operacji, tutaj przykładowo dodawania, ile wynosi n, ponieważ dla każdego i przechodzi tutaj 13. Zobaczymy, co tu by się stało, jakby odpalił nasz program. Tak, zobaczcie, bo i tutaj też taka zaskakująca rzecz, pojawiają się liczby ujemne, więc widzimy, że ten wynik jest jakby nie ok. I teraz jedną rzecz, którą trzeba po prostu zaznaczyć, to jest to, że ten program nie będzie dobrze działał, nie będzie dobrze po prostu działał dla wszystkich liczb, w szczególności właśnie dla n już dużego, dla miliona. Dlaczego? Ponieważ mimo że tutaj to n nie przekracza inta, to suma tych liczb przekracza już nam integera. Więc jeżeli ja to tego nie będę na tą chwilę pokazywał, natomiast Żeby to zrobić już dobrze, by trzeba użyć takiego typu, który się nazywa big integer. Więc jakby jeżeli byśmy komercyjnie mieli coś takiego powiedzmy robić, no to musielibyśmy wiedzieć, do jakiej liczby chcemy liczyć tą sumę, no i przy tych dużych liczbach trzeba użyć big integera, żeby to mieć. Więc taka rzecz, która znowu nie wiem, czy wszystkie osoby na ten temat wiedziały, które oczywiście rekruter poruszył tak naprawdę na rozmowie kwalifikacyjnej. I teraz kolejna rzecz, już się nam wydaje, że już wszystko wiemy, powiedzmy, natomiast to zadanie można zrobić trochę łatwiej. To znaczy mamy wzór na sumę ciągu tak zwanego arytmetycznego, więc tutaj akurat matematyka, no, na rekrutacjach często się może to pojawić. I teraz chodzi o to, że jeżeli mamy takie liczby, to je można połączyć w pary. Czyli łączymy sobie w pary jedynkę i dziesiątkę, łączymy sobie kolejną parę 2 i 9, kolejna para to jest 3, 8, 4, 7, 5, 6. Ogólnie to też jest kwestia taka, że no powiedzmy wam się wydaje, że ja tak szybko myślę. Nie, ja tak szybko nie myślę, po prostu no już ten problem ileś razy pokazywałem, więc znowu jeżeli będziecie, na razie będzie to dla was w ogóle zaskakujące to zadanie, no to znowu z nagraniem na spokojnie musicie sobie to wszystko przeanalizować. Mózg po prostu też potrzebuje czasu, żeby z pewnymi rzeczami się zaznajomił. I teraz to są pary, czyli mamy 1, 10, 2, 9 i takich mamy par po prostu 5. I każda taka para ma po prostu taką, ma sumę 11 i tych par jest 5. I tak naprawdę dlatego można właśnie skorzystać ze wzoru na sumę, że jest to, jeżeli tu mamy od jedynki idziemy, to jest teraz, żeby ja się sam... Suma tych liczb to jest tak naprawdę n dodać 1, tak, bo to jest nasze n, to jest jedynka i każda para ma sumę 11 i tej ilość tych par to jest n podzielić przez 2. I teraz tutaj robię system out println sum. I to jest jakby suma liczb na sposób 1, zobaczymy, a to będzie jakby sposób 2, jaką nam da, jaki dam na wynik programu. Dajcie znać, czy to jest w miarę no, zrozumiałe, coś takiego. Ja tutaj zmniejszę na razie na 100. Sprawdźmy, czy tak naprawdę czy jest ten sam wynik. Widzimy, jest ten sam wynik.
I teraz docelowo tak naprawdę najlepsze rozwiązanie, jeżeli w zależności od tego, jaki jest wymóg, to skorzystanie za chwilę z któregoś z tego sposobu i jeszcze dodatkowo użycie big integera. Dajcie znać, czy mnie słychać, kto jest, czy wszystko jest ok. I teraz kwestia jest taka, który sposób jest lepszy. Co to znaczy lepszy? Jedna rzecz taka, jeżeli już takie zdanie byłoby na rekrutacji, to właśnie sposób jest lepszy wtedy, kiedy albo jest prostszy, albo wykonuje mniejszą liczbę operacji dla komputera. I teraz powiedzieliśmy sobie, że ten pierwszy sposób wykonuje n operacji, ponieważ tyle razy pętlą for przechodzi tę linię. Natomiast drugi sposób tak naprawdę wykonuje nam jedną operację dodawania, później mnożenia i później dzielenia, więc łącznie wykonujemy, nieważne, nawet jeżeli to n będzie duże, nawet jeżeli będzie wynosiło milion, to zawsze wykonamy trzy operacje. Więc teoretycznie lepszy sposób to jest ten drugi sposób. Natomiast okazuje się, że sposób pierwszy może mieć taką sytuację, że będzie dawał poprawny wynik, a sposób drugi nie będzie dawał poprawnego wyniku. Dlaczego? Ponieważ jeżeli mam dwie duże liczby, które są integerem i pomnożę je, to mogę przekroczyć inta, mimo że cały wynik nie przekroczy inta, bo później podzielę. Więc jeżeli byśmy chcieli zwiększyć zakres tego drugiego rozwiązania, ale i tak tak naprawdę docelowo trzeba użyć integera, to taki sposób docelowy jest taki, że trzeba sobie zrobić taką sytuację, że jeśli n jest podzielne przez 2, to znaczy, że na początku mogę podzielić. Czyli mogę zrobić w ten sposób, że n dzielę na 2, a później n mnożę dodać 1. A jeżeli w przeciwnym wypadku, to znaczy, że n dodać 1 jest podzielne przez 2 i w tym momencie robię najpierw to dzielenie, a później mnożenie. I dzięki temu ten sposób będzie już tak samo dokładny jak ten sposób, czyli generalnie no wykonałem jedną operację sprawdzenia więcej modulo, natomiast dla komputera jedna operacja nie ma to znaczenia, natomiast dzięki temu jakby mamy tą samą dokładność, co w sposobie pierwszym. Nie wiem, dajcie znać, czy to jest dla Was zrozumiałe, czy też w ogóle kosmos. Dla pocieszenia, no nie jest to łatwa rzecz. Myślę, że no najprostsze było tutaj ten początek z pętlą for z pętlą for standardową. Natomiast no później już powiedzmy to te rozważania są bardzo trudne. Natomiast no tak, takie zadania spotkałem się, że część osób na juniora dostawało. Natomiast dla pocieszenia mogę powiedzieć, że część osób, które pracują jako czy programiści Java i czy programiści Rubiego, którzy mają kilkuletnie doświadczenie, nie byliby w stanie rozwiązać tego zadania już i wejść w takie rozważania programistyczne. Natomiast też to, co Wam pokazuję, że czasami być może z pozoru proste rozwiązanie, które myślicie, że jest ok, trzeba się nad wieloma tak naprawdę, w szczególności właśnie jak już piszemy komercyjnie, nad wieloma właśnie rzeczami zastanowić. Właśnie programista to jest taka osoba, która niestety musi pesymistycznie ciągle patrzeć na świat, patrzeć na te wszystkie elementy, które po prostu mogą w pewnym momencie nie zadziałać. Mam nadzieję, że ten live Wam się podobał i do zobaczenia jutro. Jutro będzie trochę łatwiejszy temat, po prostu powiemy sobie pokrótce, jak zamienić liczby. Znowu dla tych osób, które się spóźniły, możecie sobie to jeszcze raz obejrzeć i do mnie mail michał@akademiakodu.pl, więc tutaj jak najbardziej do mnie piszcie, trzymajcie się i do zobaczenia i miłego, miłego dnia dla Was. Niech ta praca będzie udana. Jak macie czas, to programujcie w pracy, nawet jeżeli nie jesteście programistami. Trzymajcie się, do zobaczenia.